Witam, moi drodzy, bardzo serdecznie na kanale HoH, czyli Historyk o Historii. Dużo nie brakowało, moi drodzy, żeby ta dzisiejsza lekcja, ten dzisiejszy film nie powstał w tym roku szkolnym, tylko dopiero w następnym. Ale, moi drodzy, udało się. Udało się. Dzisiaj zapraszam na lekcję klasę siódmą, a dzisiaj będzie lekcja o wojnie polsko-radzieckiej 1920 roku. I od razu na początku takie małe wyjaśnienie, moi drodzy. Ten konflikt, który dzisiaj będę omawiał, można go spotkać pod trzema nazwami. Można się spotkać z określeniem wojny polsko-bolszewickiej i to określenie jest chyba najbardziej popularne, najczęściej używane, ale sporadycznie używa się też nazwy wojna polsko-rosyjska. Ja będę starał się używać zamiennie tych dwóch nazw: wojna polsko-radziecka, tudzież wojna polsko-bolszewicka lub też wojna 1920 roku, chociaż ta wojna zaczęła się wcześniej niż w 20 roku. Rok 1920 to jest rok kulminacyjny, przełomowy. No dobrze, moi drodzy, to co? Tradycyjnie podstawa programowa. <clears throat> I tutaj będziemy omawiali zagadnienie z działu 28, Odrodzenie państwa polskiego po I wojnie światowej. Punkt trzeci. Uczeń opisuje wojnę polsko-bolszewicką i jej skutki z uwzględnieniem pokoju ryskiego. Moi drodzy, podstawa programowa bardzo ogólnikowa i jednocześnie taka, w której no, tylko od dobrej woli nauczyciela zależy, czy rozwinie ten temat bardziej, czy nie. Ja w trakcie omawiania tego tematu postaram się, moi drodzy, o ile nie zapomnę, postaram się wskazywać Wam te daty i miejscowości, postacie, które warto by było zapamiętać. To co? Zaczynamy. Jedziemy z tematem. Przyczyny. Główną przyczyną, moi drodzy, głównym celem bolszewików, takich jak Włodzimierz Lenin czy też Lew Trocki, było wywołanie wszechświatowej rewolucji komunistycznej. Drugi cel to było pokonanie odradzającej się Polski. Dlaczego? Ponieważ Polska uniemożliwiała realizację trzeciego celu, czyli dotarcie Armii Czerwonej do Niemiec. Droga do Niemiec wiodła tylko przez Polskę, więc Polskę trzeba było zniszczyć. Armia Czerwona miała dotrzeć do Niemiec, wspomóc tam rewolucję komunistyczną, która wybuchła, i po zwycięstwie tej rewolucji komunistycznej w Niemczech opanować całą Europę Zachodnią dla komunizmu. Przebieg wojny.
Moi drodzy, ta wojna właściwie nie ma swojego początku, ponieważ w niektórych źródłach historycznych można spotkać takie informacje, że pierwsze walki polsko-radzieckie miały miejsce już w grudniu 1918 roku. Natomiast bardzo często mówi się o tym, że ta wojna zaczęła się wraz z początkiem roku 1919. W lutym 1919 roku Armia Czerwona zajęła Mińsk, a następnie zajęła Wilno. Kilka miesięcy później, moi drodzy, bo już w kwietniu tego samego 19 roku, wojsko polskie odbiło Wilno, a w sierpniu odbiło Mińsk, dzisiejszą stolicę Białorusi. Tutaj mamy, moi drodzy, fotografie pokazujące wyzwolone od bolszewików Wilno w kwietniu 1919 roku i wyzwolony od bolszewików Mińsk w sierpniu 1919 roku. W okresie od maja do lipca na froncie z bolszewikami panował pewien zastój, natomiast dużo działo się, moi drodzy, na południu. Otóż od maja do lipca wojsko polskie przeprowadziło ofensywę w Galicji i wyparło wojska ukraińskie z Galicji Wschodniej za graniczną rzekę Zbrucz. Ukraińcy znaleźli się w fatalnej sytuacji, ponieważ od zachodu byli naciskani przez Polaków, od wschodu byli naciskani przez bolszewików i mieli tylko jedno wyjście. Musieli z kimś zawrzeć sojusz. Wybrali, moi drodzy, Polskę. W kwietniu 1920 roku Józef Piłsudski zawarł sojusz z Semenem Petlurą, przywódcą Ukraińskiej Republiki Ludowej. Sojusz miał polegać na tym, że oba państwa będą się wspierały militarnie, przy czym Polska uzna niepodległość Ukrainy w zamian za zrzeczenie się przez Ukrainę praw do Galicji Wschodniej. Duża część Ukraińców, zwłaszcza historyków ukraińskich, nie może darować Petlurze, że Galicję Wschodnią wówczas oddał, ale taki był wymóg chwili. Nie miał za bardzo możliwości manewru, moi drodzy. W taki sposób od tego sojuszu rozpoczęła się tak zwana wyprawa kijowska. W maju 1920 roku wojsko polskie wraz z armią ukraińską zajęło Kijów. W tym samym miesiącu, pod koniec tego miesiąca, Armia Czerwona ruszyła z ofensywą w kierunku zachodnim, w kierunku na Warszawę.
Tutaj, moi drodzy, widzicie przemarsz wojsk polskich i ukraińskich przez Kijów w maju 1920 roku. Widzicie defiladę wojsk polsko-ukraińskich. Ukraińcy, moi drodzy, po opanowaniu Kijowa zaczęli zakładać swoją administrację w Kijowie, urządzać swoją stolicę. Przeprowadzano, jak widać, przeglądy wojsk. Niestety, moi drodzy, w czerwcu 1920 roku wojsko polskie i armia ukraińska musiały rozpocząć odwrót z Ukrainy na zachód. Ten odwrót był bardzo dotkliwy, ponieważ w bardzo krótkim okresie czasu te wojska musiały się cofnąć od Kijowa aż pod Lwów, Lublin i Zamość. Lipiec 1920 roku był to czas bardzo burzliwy dla państwa polskiego. Wtedy to w Warszawie powołano Radę Obrony Państwa z Józefem Piłsudskim jako taki organ, który by konsolidował wszystkie zabiegi dotyczące prowadzenia wojny. Powołano również, moi drodzy, Rząd Obrony Narodowej z Wincentym Witosem jako premierem. Dlaczego, moi drodzy, akurat Witos został premierem tego rządu? Z bardzo prostej przyczyny. Ponad 70% obywateli państwa polskiego to byli chłopi, więc chłopski premier gwarantował, że ci chłopi poprą rząd i nie będą podatni na tą bolszewicką propagandę. W lipcu Armia Czerwona ruszyła z ofensywą na północy i wkrótce bolszewicy zajęli Grodno, Białystok, Wilno, ale Wilno, moi drodzy, oddali Litwie. Dlaczego? A dlatego, żeby troszeczkę uśpić czujność Litwinów. Bolszewicy uważali, że jeżeli zawojują Polskę, dojdą do Niemiec, to wchłoną również Litwę, więc dla nich nie robiło różnicy, czy przez kilka miesięcy, czy przez rok to Wilno będzie litewskie, bo uważali, że w ostatecznym rozrachunku i tak Wilno będzie bolszewickie. Również w lipcu 1920 roku w Białymstoku albo w Wilnie polscy komuniści w osobach Feliksa Dzierżyńskiego, Juliana Marchlewskiego i Feliksa Kona powołali zależny od Rosji Radzieckiej Tymczasowy Komitet Rewolucyjny Polski, czyli taki marionetkowy polski komunistyczny rząd, który miał rządzić Polską Republiką Rad, czyli tym marionetkowym państewkiem polskim, które weszłoby w skład Rosji Radzieckiej.
13 sierpnia, moi drodzy, Armia Czerwona rozpoczęła szturm Warszawy. Oddziałami Armii Czerwonej dowodził marszałek Michał Tuchaczewski i zaczął się dla Polski bardzo tragiczny i ciężki okres. To był czas, moi drodzy, próby, wielkiej próby. To był czas próby dla wszystkich. Państwo polskie było państwem młodym, które odrodziło się dopiero 2 lata wcześniej. Było państwem, które miało dużą siłę zbrojną, natomiast państwo polskie było państwem zniszczonym przez I wojnę światową. Jednak, moi drodzy, okazało się, że na Polaków można liczyć. Okazało się, że armia ochotnicza, która została powołana do obrony Warszawy, w bardzo szybkim tempie osiągnęła liczebność 100 tysięcy żołnierzy. Tak jak tu widzicie na tych zdjęciach młodych chłopców, czasami niepełnoletnich jeszcze, bo przed komisjami poborowymi <laughs> bardzo często zatajali swój prawdziwy wiek. Ci ludzie odpowiedzieli na wezwanie i ruszyli bronić stolicy, bronić Warszawy, ale bronić również Polski przed nawałą bolszewicką. Walki pod Warszawą, moi drodzy, w dniach od 13 do 16 sierpnia przeszły do historii pod nazwą Bitwy Warszawskiej lub też Cudu nad Wisłą. To był kluczowy moment tej wojny. Pomysłodawcą tego manewru, o którym za moment powiem, był oczywiście Józef Piłsudski, moi drodzy. Natomiast jego wykonawcą był ówczesny szef sztabu Wojska Polskiego, generał Tadeusz Rozwadowski. Na czym, moi drodzy, polegał ten plan Piłsudskiego-Rozwadowskiego? Otóż oni uważali, że trzeba jak najdłużej zaangażować siły bolszewickie pod Warszawą, a właściwie na odcinku od Płocka do Warszawy, że trzeba jak najdłużej bronić tego terenu i wykrwawiać jednostki bolszewickie. I w momencie, kiedy te jednostki będą zaangażowane pod Warszawą, nie będą się oglądały na swoje tyły, wtedy przypuścić uderzenie na ich tyły, wyprowadzając to uderzenie spod Lublina przez rzekę Wieprz i w ten sposób przecinając ich drogi zaopatrzenia i wychodząc na ich nieosłonięte tyły. I tak też, moi drodzy, się stało. Ten manewr rozpoczął się 16 sierpnia 1920 roku. Około 18 sierpnia ten odwrót Armii Czerwonej zamienił się, moi drodzy, w paniczną ucieczkę jej oddziałów przed Wojskiem Polskim i przed jej sojusznikami.
W trakcie trwania całej wojny polsko-bolszewickiej do niewoli polskiej trafiło około 66 tysięcy jeńców sowieckich. Przy czym, moi drodzy, szerzej powiem o tym na zakończenie, kiedy będę omawiał skutki. Pod koniec sierpnia, również na południowym odcinku frontu, przy wsparciu armii ukraińskiej i oddziałów białoruskich, wojsko polskie pobiło bolszewików. Nie wspominałem tu wcześniej o Białorusinach, mówiłem o sojuszu z Ukraińcami, ale po stronie polskiej walczyły również oddziały ochotników białoruskich. Mało tego, po stronie polskiej również walczyły oddziały złożone z Rosjan, którzy byli nastawieni antybolszewicko. We wrześniu Armia Czerwona poniosła klęskę w bitwie nad Niemnem i musiała oddać Mińsk i rozpocząć negocjacje. Te negocjacje, te rozmowy pokojowe były prowadzone w stolicy Łotwy, Rydze. Ale zanim przejdziemy do skutków tej wojny i do wyników tych rozmów pokojowych, to wydarzyło się na froncie jeszcze jedno. Otóż, moi drodzy, w październiku 1920 roku generał Lucjan Żeligowski na polecenie marszałka Piłsudskiego upozorował bunt swojej jednostki, zajął Wileńszczyznę z Wilnem i utworzył niepodległe państwo nazwane przez niego Litwą Środkową. To państwo zostało w 1922 roku włączone do Polski. Skutki. Pierwszy skutek, moi drodzy. W marcu 1921 roku w Rydze Polska i Rosja Radziecka podpisały traktat pokojowy. Drugi skutek. Granica pomiędzy Polską i Rosją Radziecką dzieliła Ukrainę i Białoruś na część polską i radziecką. Po stronie radzieckiej utworzono marionetkowe republiki radzieckie, czyli Białoruską Socjalistyczną Republikę Radziecką i Ukraińską Socjalistyczną Republikę Radziecką. Natomiast po polskiej stronie granicy zaczęto stosować politykę asymilacji. Trzeci skutek. Straty polskie. Około 60 tysięcy zabitych, 22 tysiące rannych, 10 tysięcy zaginionych i około 40 tysięcy żołnierzy polskich wziętych do niewoli. Z powodu chorób i tortur około 15 tysięcy jeńców zmarło w niewoli rosyjskiej. Do Polski powróciło około 26 tysięcy. Część została w Rosji. Część została dobrowolnie, część została pod przymusem.
Skutek czwarty. Straty radzieckie. Około 100 tysięcy zabitych, 50 tysięcy rannych, 66 tysięcy wziętych do niewoli. I niestety, moi drodzy, z powodu chorób i braków w zaopatrzeniu spowodowanych powszechną biedą, około 20 tysięcy jeńców zmarło w niewoli. Niestety propaganda rosyjska wykorzystuje ten fakt i przedstawia go jako celowe mordowanie więźniów radzieckich w niewoli. Nie, to jest kłamstwo, moi drodzy. Polska była w trudnej sytuacji materialnej. Polacy sami wtedy bardzo często głodowali, a tutaj jeszcze musieli utrzymać obozy jenieckie. Życie w tych obozach łatwe nie było, ale z całą pewnością nie było tutaj stosowanych tortur, tak jak mówi o tym propaganda rosyjska. Do Rosji powróciło, moi drodzy, 26 tysięcy żołnierzy, około 20 tysięcy pozostało w Polsce albo wyjechało do Europy Zachodniej. I to już, moi drodzy, chociażby ten fakt świadczy o tym, że ci ludzie bali się wracać do Rosji Radzieckiej. Dlaczego się bali wracać do Rosji Radzieckiej? Dlaczego woleli zostać w państwie, w którym byli jeńcami, skoro według propagandy rosyjskiej byli tutaj mordowani? To pokazuje, że ta propaganda rosyjska po prostu kłamie. Piąty skutek, chyba najbardziej drażliwy, moi drodzy, i najczęściej pomijany. Zdradziliśmy naszych sojuszników. Tak, zdradziliśmy naszych sojuszników. Spowodowało to narastanie wzajemnej nienawiści, głównie pomiędzy Polakami i Ukraińcami. Tak, moi drodzy, zdradziliśmy naszego ukraińskiego sojusznika za jego plecami, bez wiedzy Piłsudskiego. Nasza delegacja w czasie rozmów pokojowych w Rydze oddała Ukrainę Sowietom. Musimy, moi drodzy, mieć odwagę i się do tego przyznać. Szósty skutek. Rosja miała zwrócić Polsce wszystkie dobra kulturalne zagrabione od 1772 roku. Problem, moi drodzy, był taki, że w tym zamęcie rewolucyjnym od 1917 roku bardzo wiele z tych dóbr kulturalnych po prostu zaginęło. I wreszcie siódmy skutek. Niepowodzenie federacyjnej koncepcji granic Piłsudskiego i zwycięstwo inkorporacyjnej koncepcji granic Dmowskiego.
Ja tylko krótko przypomnę, koncepcja federacyjna Piłsudskiego zakładała, że wzdłuż granic Polski zostaną utworzone niepodległe państwa Białoruś i Ukraina i będą one stanowiły taki bufor przed naporem Rosji radzieckiej. Koncepcja inkorporacyjna Dmowskiego mówiła o tym, że te tereny zostaną wcielone do Polski, ludność zostanie zasymilowana, ci, którzy nie dadzą się zasymilować, zostaną wysiedleni na teren Rosji radzieckiej. O ile, moi drodzy, ta koncepcja federacyjna mogła doprowadzić do współpracy pomiędzy narodami polskim, białoruskim i ukraińskim, o tyle koncepcja inkorporacyjna Dmowskiego mogła tylko i wyłącznie wprowadzać nienawiść pomiędzy tymi narodami. I niestety, niestety nasi przodkowie wybrali tę drugą koncepcję. Z tym skutkiem, niestety, moi drodzy, do dnia dzisiejszego musimy się zmagać. Miejmy nadzieję, moi drodzy, że wyciągniemy wnioski z tej wojny polsko-bolszewickiej. Obecna wojna na Ukrainie zakończy się w taki sposób, żeby osłabić jak najbardziej naszego wspólnego wroga. Dziękuję, moi drodzy, za uwagę. Zapraszam na kolejne lekcje, na kolejne filmy. Subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie i udostępniajcie link do tego kanału i do tego filmu. Do zobaczenia, moi drodzy, na następnej lekcji.